W tym filmie kto ostatni zejdzie z bieżni wygrywa 1000 zł, a teraz przed wami nasi dzisiejsi zawodnicy, czyli ja, nie ukrywając, planuję to wygrać, chociażby ze względu na to, że byłem mistrzem szkoły w bieganiu. Serio, tak było.
A drugim uczestnikiem będę ja, czyli Maja. Nie lubię biegać, co wiąże się z tym, że skoro nikt mnie do tego nie zmusił, to nigdy nie biegałam na bieżni, co może przełożyć się na mój wynik, ale też chcę wygrać.
Co do stawki, każdy z nas dał od siebie 500 zł, co jak mówiłem wcześniej daje nam 1000 zł, a dodatkowo dla zwycięzcy odcinka jest przygotowany puchar, także jeśli chcecie zobaczyć, kto go wygrał, to koniecznie oglądajcie film do samego końca. A teraz może jakieś papier, kamień, nożyce o to, kto idzie pierwszy.
Możesz iść pierwszy.
Tak?
Tak, ja nie chcę.
<laughs> Dobra, to idziemy w takim bądź razie.
Lamusy mają pierwszeństwo.
Dobra, w takim razie wchodzę i zaczynam. Mam nadzieję, że wygram z Mają. Taki jest mój cel. Dodatkowo tutaj mamy karteczki. Każdy będzie miał swoje. Ja mam niebieskie, Maja ma żółte. I w środku karteczek są różne utrudnienia bądź ułatwienia. Możemy je sobie brać kiedy chcemy tak naprawdę. Przykładowo jednym z ułatwień może być to, że możemy sobie zmniejszyć prędkość, albo dostać jakieś picie, albo cokolwiek. Ło, ja ci powiem, że ja już zmęczony powoli jestem.
Nie denerwuj mnie.
A ja minutę dopiero biegnę, ty. <laughs> Grubo. Ja się tylko boję, żeby Maja nie spadła za ten. Żeby ją nie wywaliło z bieżni i żeby ją nie ściągnęło pod bieżnię, bo będzie źle. Generalnie bym zapomniał. Aż się poplułem. <laughs> Generalnie zapomniałem jeszcze dodać, że podczas całego biegu mamy do wykonania 3 zadania. Zadanie numer 1. Musimy biec przez 5 minut z ciężarkami jednokilowymi. Zadanie numer 2. Musimy biec 2 minuty w bluzie. I zadanie numer 3. Odpowiadanie na pytania matematyczne. Także no, ja już biegnę 6 minut. Mam nadzieję, że dam radę chociaż 20, ale nie jest dobrze, bo mnie łapie kolka.
Hi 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 hi, nie gadaj głupot.
Plan jest taki, żeby na 8 minutę, czyli za dokładnie minutę i 5 sekund, wylosować sobie jedną rzecz z tych karteczek. Mam nadzieję, że poleci coś fajnego. Nie ukrywając, nie jestem jakimś super biegaczem. Miałem to zaznaczyć na wstępie, ale trochę mi się pomyliło. I mamy to. 8 minuta. Biorę karteczkę. Byle nie utrudnienie, bo nie dam rady, serio.
Ja się tak boję, jak ja widzę ciebie.
Minus 0,6 szybkości. Zmniejszamy. Czekaj, zmniejszyłem o 0. Teraz jest 0,6. Z 8 na 7,4. Minimalnie lepiej. Wow, ale dobrze, że to trafiłem.
No, jakbyś trafił na przykład na plus.
O, jakbym trafił tak z 1 na plus, to bym już schodził, po prostu. Dobra, dawaj ciężarki, bo się męczę.
Ciężarki na pewno.
Tak, na pewno.
Dobra, proszę bardzo.
Dzięki wielkie. Ciężarki jednokilowe jeszcze nie tak źle. Proszę zobaczyć, jakie trickshoty.
10 minut za mną w ogóle, proszę pokazać tutaj. Czas 10, 17, 18, 19, 20.
Ale super ci idzie.
Jestem najlepszy. O kurde. Dobra, jakbym poleciał w bok, to byłby koniec, nie? Chciałbym wygrać ułatwienie, otworzenie sobie okna, nie? Bo to by było fajne, to by było fajne.
No siema.
Ona jeszcze nie wie, co ją czeka.
No właśnie widzę, co mnie czeka i się boję.
To 7,4 nie wygląda tak źle. Szybkości, serio.
Twoja mina coś nie przekonuje.
A tam gadasz głupoty. Zostało mi jeszcze niecałe 30 sekund, także odkładam te ciężarki od razu i biorę kolejną karteczkę. Jak poleci gówno, to trudno, ale potrzebuję jakiegoś ułatwienia. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. Muszę w ogóle przestać tyle gadać. Kolejna karteczka, będzie w niej otwarcie okna. Proszę zobaczyć. Dobra, chyba jestem uratowany. Chyba. Przynajmniej trochę. Jak pięknie, ale będę pięknie chory.
<laughs>
I niby wszystko spoko, trafiłem ułatwienie, ale totalnie zapomniałem o robieniu zadań. Zrobiłem największy błąd. Wiesz jaki?
Nie.
Że takich zadań typu ciężarki i typu bluza nie zrobiłem na początku.
Dlatego ja to zrobię.
Szczerze mówiąc, to otworzenie okna dało mi naprawdę sporo, nawet przypomniało mi się o zadaniach. Dawaj bluzę.
Tak szybko?
Już 16 minut ponad.
Plus jest taki, że nie jest to najgrubsza bluza, więc masz.
Dobra, muszę zejść na chwilę, bo nie da rady założyć inaczej, nie przy takiej prędkości.
A może jeszcze w kapturze?
To może innym razem. Dobra. Lecimy teraz, tyle ile trzeba i to ściągam.
I ja mam to po tobie takie założyć śmierdzące, przepocone.
Pachnące.
No dobra. Nie!
Haha. 30 sekund. Ja nie wiem, ile w ogóle Maja pobiegnie. Może ja tyle biegnę, się męczę, a Maja pobiegnie minutę. Uff. Dobra, ściągam bluzę i lecimy dalej. O kurde, bieżnia się odłączyła. Niedobrze.
<laughs>
Dobra, lecimy. Dawaj zadania matematyczne. Dawaj szybko, bo ja już padam.
82 dodać 3 razy 5.
423. Główka pracuje. Czy nie?
Co? Ile ja ci mówiłam? Bo mi wyszedł wynik 92. Teraz ja nie mam kalkulator.
Bo Boże, ona na kalkulatorze dłużej liczyła niż ja w głowie, taka jest głupia.
A i tak nie wiem, czy dobrze, ale nieważne.
Jak nie wiesz, czy dobrze sprawdzałaś na kalkulatorze?
413 mi wyszło.
To może 413. Wywalone.
96 podzielić na 6.
16?
Dobrze.
Okej, i ostatnie 75 razy 3 odjąć 60.
150, 225, odjąć 60, 165.
Dobrze!
Dobra, ja kończę bieganie, gdzie to się... Ło kurwa. Petardami strzelają, to nie żadna wojna, na spokojnie.
Jak się czujesz po walce?
Super.
To był mikrofon.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tyle przebiegnę. Nie spodziewam się, ile przebiegniesz ty. Wątpię, że więcej, tak szczerze. Tak między nami, nie żebym ci umniejszał.
<laughs> Proszę pokazać ten pot na czole. Świecisz jak psu jajco teraz.
A skąd wiesz, jak psu jajca się świecą?
Nie wiem, moja babcia tak mówi.
A mi coś mówi, że teraz pora na naszego drugiego zawodnika, czyli na Maję. Maja na horyzoncie, a więc musimy odpalić Mai bieżnię, bo Maja nawet nie wie, jak się odpala bieżnię.
Nigdy w życiu nie biegałam na bieżni.
Nie stresuj się, wejdź sobie, musisz się oswoić i zwiększamy do 8.
Ja mam tutaj tyle czasu, więc przecież ja stąd spadnę. Mi nie spadają nogi stąd?
Trochę ci tam zlatują nogi, nie? Musisz podbiec bardziej do przodu się, bliżej środka trzymać.
Mogę karteczkę?
No pewnie, losuj sobie.
Przecież ja się wywalę, jak ja rękę stąd wezmę.
Nie, no dasz radę, nie przesadzajmy. Pamiętaj, w razie czego czerwony sznurek. Jakby było tragicznie, oczywiście. Co masz w tej karteczce?
Zimny ręcznik.
Niby ułatwienie, ale chyba najgorsze ze wszystkich.
Ale dużo to daje.
Masz lepiej, możesz sobie powycierać twarz. Ja takich rzeczy nie miałem.
Ale to mnie obciąża, weź to!
A czemu ty w ogóle oszukujesz na 6.9? Co? 7-0, 7-0. Powiem wam, że Maja ma w ogóle bardzo ciekawy styl biegania. Nie widziałem, żeby ktoś tak biegał. Ale trzymam kciuki, trzymam kciuki. Liczę, że będzie dobrze.
No super. Dobra, dawaj jakieś zadanie, bo nigdy stąd nie zejdę.
Maja w ogóle wygląda na bardzo szczęśliwą osobę. Cały czas biegnie i się cieszy. Popatrzcie, jakie to jest zaangażowanie.
Ja się cieszę, bo już nie mogę.
<laughs> Generalnie miałaś robić cały czas zadania, a dopiero w 8 minucie zaczynasz robić pierwsze zadanie. Proszę bardzo, trzymaj swoje ciężarki, jeden oraz drugi. Jak się czujesz?
Że zaraz spadnę.
W końcu się puściłaś.
No, ale nie czuję się z tym dobrze. Nie mogę już. Czuję, jak się zsuwam. Jak się przestanę patrzeć pod nogi, to zlecę.
Ja cię mogę dopingować. Maja, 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 Maja.
Nie chcę.
Wow! Wow! No i koniec.
Bym się wywaliła.
To mogło się skończyć źle. <laughs> Ja widziałem, jak ty już na bok lecisz.
Ja też to widziałam.
A więc 11 minut, stop kliknięty, z racji, że Maja sobie zakładała jeszcze gumkę na włosy, no to tak z ponad 10 miałaś. <laughs> <laughs> Ale powiem ci, że zwycięzca może być tylko jeden i dzisiaj nim jestem ja.
A ja zaraz będę tutaj leżała na podłodze.
A więc oficjalne wręczenie nagrody. Wręczyłem ją sobie sam. Jestem bardzo zadowolony, że udało mi się wygrać taki puchar. Oczywiście pieniądze też wygrane. Myślę, że fajna pamiątka. Zdjęcie pamiątkowe i żegnam się.